Nie da się budować poważnych inwestycji na krzywdzie ludzkiej, a coś takiego ma miejsce przy budowie tych tras kolejowych. Brak kompletnie komunikacji między władzą centralną, ministerstwem, dyrekcją C P K a ludźmi. Ktoś bez-, bezdusznie kreśli, e, na desce kreślarskiej te przebiegi tras, a tam pod tą kreską, pod tym ołówkiem są naprawdę ludzkie losy.
W tym projekcie wszystko jest na zasadzie metodą siły rozpędu decyzji administracyjnej, która nie bierze pod uwagę interesów mieszkańców. Będziemy się starali te wszystkie sprawy mieszkańców wspierać, no żeby jednak była jakaś nutka nadziei, że te złe projekty zostaną zablokowane.
To nasz, na nasz koszt i to także przyszłych pokoleń realizuje się jakieś mrzonki, jeśli jeszcze oferuje się za ich dom mniej niż za patriotyczną ławeczkę, to już są skandale dużej skali.
Pociąg przejedzie i pojedzie, nie zatrzyma się praktycznie rzecz biorąc między, między Ostrawą a Katowicami. I nawet jeżeli się mówi, że zatrzyma się w Jastrzębiu, to zatrzyma się praktycznie w Mszanie, a nie, a nie w Jastrzębiu.
Piękne Pojezierze Palowickie na terenie stu piętnastu kilometrów kwadratowych naszej gminy. Inwestycja, ten pomysł to jest rodzaj megalomanii, nie licząc się ze skutkami dla mieszkańców gmin i miast.
Granatowa linia przez centrum Mikołowa zakłada wyburzenie tu około, bo stu czterdziestu siedmiu domów, trzystu siedemnastu mieszkań w blokach. Nie ma żadnego uzasadnienia gospodarczego, finansowego, społecznego już absolutnie nie.